Witam Państwa, mili moi, jak zwykle we wtorek i zapraszam oczywiście na mój program o ziółkach, nie tylko o magii związanej również z roślinami, ale i nie tylko, również też o alternatywnych metodach uzdrawiania, kochani, czyli mówię Państwu o wizualizacji, mówię o medytacji, próbuję z Państwem śpiewać różne rzeczy. Ja myślę, że też przyjdzie czas, kiedy zaczniemy uczyć się króciusieńkich mantr po to, żeby wprowadzać w swoje życie radość, po to, żeby wprowadzać w swoje życie miłość, po to, żeby wprowadzać w swoje życie dobre energie, kochani. Także wszystko po kolei. A dzisiaj będzie o jednej z metod leczenia, myślę, że alternatywnej, którą kiedyś tam w dawnych wiekach stosowali. No również w tej chwili staje się znowu bardzo popularna, a mianowicie o leczeniu pijawkami. Tak, kochani, ponieważ pytacie mnie o to. Dostałam takie pytanie, w związku z tym obiecałam, że odpowiem Państwu. Pijawki to jest też również jedna z alternatywnych metod i sposobów leczenia. Co prawda jest to leczenie, ten sposób leczenia różnego rodzaju problemów zdrowotnych jest stary jak świat, kochani. Od wielu, wielu wieków. Przez pewien czas nie stosowano tego, odeszli ludzie od tego, odeszli naturopeuci, lekarze, odeszli od tego, natomiast teraz po prostu coraz bardziej staje się to popularne, powstaje wiele gabinetów, w których po prostu pod oczywiście okiem odpowiednio przeszkolonych osób, często pod opieką lekarzy, stosuje się te rzeczy. Tak samo jak powraca się do innych metod, mianowicie takich, że jeżeli jest bardzo dużo bakterii, są rany, które nie chcą się goić i tak dalej, zaczyna się stosować różnego rodzaju larwy, żeby czyściły rany. Tak jak w szamanizmie, tak jak w dawnych czasach, w dawnych plemionach, jeżeli właśnie były problemy, mili Państwo, z gojeniem się ran, a wtedy wiadomo, różne walki, wojny się toczyło, po prostu stosowano czerwie do oczyszczenia ran, one pięknie oczyszczały rany i teraz się do tego znowu powraca. Co prawda trochę taki makabryczny sposób dla mnie, zwłaszcza ponieważ ja uważam, że Każde stworzenie to stworzenie Boże, tak kochani, i jeżeli stosujemy te pijawki, to stosujemy je tylko jednorazowo. To są pijawki ze specjalnej hodowli i potem trzeba je po prostu unicestwić. Dlatego ja mam troszeczkę inne podejście do tego, ale być może, że to jest też moje przegięcie, na pewno. W związku z tym, kochani, jeżeli to pomaga, to dlaczego tego nie stosować? I dzisiaj postanowiłam rozszerzyć ten temat i opowiedzieć Państwu trochę szerzej na ten temat, ponieważ niewiele niektórzy z Państwa wiedzą na ten temat, a na przykład by chcieli, szykują się do różnego rodzaju zabiegów, prawda? W związku z tym dziś, kochani, o tym. Jak zdążymy, to jeszcze opowiem o oprócz leczenia pijawkami. No zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Jeżeli zostanie mi troszeczkę czasu, to patrzę, co ja bym tu mogła jeszcze Państwu powiedzieć. O tym spowolnieniu ruchowym można też jakieś co zastosować, ale oczywiście w skrócie. Również mogłabym powiedzieć troszeczkę o stwardnieniu rozsianym, co też zastosować, żeby po prostu wspomóc się. Oczywiście nie mówię, że są sposoby, które leczą na przykład SM, prawda? Ale są sposoby, zwłaszcza naturalne sposoby, zwłaszcza stosuje się odpowiednie ziółka, kąpiele i tak dalej, żeby po prostu lepiej się czuć, żeby to wszystko nie było tak bardzo napięte, żeby po prostu nie było tyle bólu. Stosowanie ziółek wspomaga po prostu terapię farmakologiczną, jeśli chodzi o stwardnienie rozsiane. Zresztą, kochani, wiele rzeczy wspomaga terapię farmakologiczną, nie tylko jeśli chodzi o stwardnienie rozsiane. Także zobaczymy, jak to będzie, jeśli chodzi o te rzeczy. A na razie, kochani, oczywiście o hirudoterapii. Tak to się nazywa. Hirudoterapia, czyli leczenie pijawkami. Uważa się, że jest to takie kompleksowe oddziaływanie na organizm człowieka, że oprócz takiego leczenia miejscowego leczy się również ogólnie cały organizm. Czemu? Ponieważ pijawka, jeżeli właśnie ją się przystawi do odpowiedniego miejsca, punktu w ciele, żeby wyleczyć dany organ, to ona po prostu razem ze śliną jak gdyby wstrzykuje do krwi właśnie te wszystkie enzymy, które ma w tej ślinie. I to wszystko dostaje się do naszego krwioobiegu i po prostu leczy, bo ona ma tam właśnie w swojej ślinie bardzo dużo pożytecznych rzeczy. Uczeni zbadali, naukowcy zbadali i doszli do wniosku, że właśnie to, że ona ukąsi, przyssie się, jednocześnie wraz ze śliną po prostu wstrzykuje do organizmu takie rzeczy, które pomagają nam leczyć różne narządy nasze. To jest ważne, że tak naprawdę właśnie w tej ślinie pijawki podczas tego ukąszenia do organizmu Poddostaje się do naszego organizmu bardzo wiele związków leczniczych, tak. Także kochani, no warto by było się zastanowić. Oczywiście ja wiem, że teraz jest coraz szerzej stosowana właśnie pijawka przy wielu schorzeniach. O tym będę mówiła, do jakich schorzeń, co można z tym zrobić, jakie są przeciwwskazania, kochani, też powiem, bo wiadomo, jak przy każdej terapii przeciwwskazania również tu występują. Przede wszystkim, co robi ta pijawka, czyli co robi na nasz organizm. Przede wszystkim stosowanie pijawek na organizm, co robi? Natlenia krew. Więcej tlenu dostaje się do naszej krwi. Poza tym obniża się krzepliwość krwi, czyli jeśli ktoś ma problemy właśnie z krzepliwością, zbyt gęstą krew, to przy pomocy pijawek może się pozbyć tego problemu. Poza tym, jeżeli ktoś ma wysokie ciśnienie, to również obniża stosowanie pijawek, obniża nam ciśnienie krwi. Przywraca się również mikrocyrkulację krwi w narządach, co też jest bardzo ważne. Mówi się również, że pijawki, również przy pomocy pijawek można rozkładać tkankę tłuszczową, a co za tym idzie, można przyspieszać spalanie i można po prostu przyspieszać proces odchudzania. Tak mówią źródła, tak podobno to jest. Co prawda, kochani, ja nie próbowałam, muszę Państwu powiedzieć, po prostu mówię Państwu to, czego się dowiedziałam na temat właśnie pijawek. Jeżeli mamy problemy z cholesterolem, zbyt duży cholesterol, to oczywiście pijawki obniżają ten cholesterol. Mamy zakrzepy jakieś, obrzęki, również stosuje się przy tego typu problemach, nawet przy wylewach podskórnych, czyli kochani, często na przykład sportowcy mają do czynienia właśnie z takimi wylewami podskórnymi, ale nie tylko. Jeżeli mamy właśnie te osłabione włośniczki, zwłaszcza w starszym wieku, prawda, to mamy skłonności do takich wylewów, delikatnie się o coś dotkniemy, już to mamy. To podobno i sportowcy też, prawda, różne urazy, kontuzje w czasie treningów. To po prostu stosowanie pijawek pomaga pozbyć się tych wylewów podskórnych, zakrzepów również. Działania ma przeciwzapalne. Mój Boże, właściwie tak naprawdę pisze się o tym, o tej hirudoterapii, że jej działanie tej hirudoterapii jest tak naprawdę wszechstronne, mili Państwo. Nawet przy arteriosklerozie bardzo dobrze działają. Przeciwzapalnie, bakteriobójczo, kochani. Działają podobno również, niszczą wirusy, bakterie, niszczą grzyby.
Działają, przywracają wigor, energię, czyli bardzo dobrze by robiło to, jeśli chodzi o ludzi starszych po prostu, osłabionych, zwłaszcza dla również rekonwalescentów po różnego rodzaju chorobach, więc też można by było się zastanowić, czy nie zacząć to stosować. Pijawki przez swoje działanie, przez to, że wstrzykują w ślinie do naszej krwi różne związki chemiczne, które leczą, również działają oczyszczająco na narządy wewnętrzne. To jest bardzo ciekawe, kochani. I przywracają, na przykład jeżeli są problemy z tymi połączeniami mięśniowo-nerwowymi, to podobno stosowanie pijawek też przywraca tą równowagę i wtedy po prostu organizm wraca do tego, że właściwie przekazuje te impulsy. Podobno działanie pijawek również odbudowuje uszkodzone tkanki, kochani, i usuwa blizny, nawet wzrosty pooperacyjne, tak o tym piszą. Poprawia sen, apetyt i uspokaja. Kochani, z tego co Wam przeczytałam, a cały czas mówię i mówię i mówię, to jakiś lek panaceum na właściwie bardzo dużo rzeczy. W sumie myślę, bo jest takie zastrzeżenie, że pijawki, które się przystawia, które się stosuje podczas zabiegów w gabinecie, to są takie pijawki, które są wyhodowane w laboratorium. I te pijawki są absolutnie czyste, absolutnie pozbawione, nie mają żadnych bakterii i innych rzeczy. I taką pijawkę po prostu podłącza się do naszego organizmu, oczywiście w odpowiednich miejscach, ale tylko jeden raz. I ta pijawka potem, po takim podłączeniu, już idzie do tak zwanej utylizacji, czyli ją się po prostu unieszkodliwia. I nigdy nie jest stosowana drugi raz, czy nawet do tej samej osoby, nie mówiąc już o tym, że nie może być stosowana drugi raz do zupełnie innej osoby. Także, kochani Państwo, pod tym względem, pod względem tym, że absolutnie nie musicie się obawiać, że będą jakieś bakterie włożone do Waszego organizmu, czy jakieś wirusy, czy jakieś grzyby, pod tym względem, kochani, absolutnie nie musicie się obawiać. Absolutnie. To jest bardzo, bardzo bezpieczne. Czyli za każdym razem jest nowa pijawka wyhodowana w warunkach laboratoryjnych. Ja tak się zastanawiam, czy mam Państwu mówić, jakie związki występują w ślinie pijawki. Mili Państwo, ja myślę, że nie bardzo Państwa to interesuje, więc może to opuścimy, ponieważ najważniejsze, na co mogą pomagać, to jest takie ważne. I myślę, że to najbardziej Państwa interesuje, a nie to, Co znajduje się w ślinie pijawki. Także chyba damy sobie z tym spokój, kochani, prawda? W każdym razie jedna jest pewne, że wróciły do łask, wróciły do medycyny i kto wie, kochani, czy za jakiś znowu czas, znowu inne rzeczy, które kiedyś były stosowane, nie powrócą do stosowania. Może się okazać, że te właśnie metody, te sposoby, oczywiście ziółka to wróciły do stosowania i do medycyny jak najbardziej, natomiast te inne rzeczy no mniej. Stąd właśnie te pijawki wróciły do łask. A co jeszcze wróci? A może na przykład, jeżeli się nie będą goiły rany, tak jak kiedyś to robiono. Mianowicie brano odpowiedni chleb, taki z zakwasem, robiono z niego kulki, brano pajęczynę, taką, którą utkał pająk, robiono taką kulkę i przykładano na ranę i rana się szybciej goiła. Kto wie, czy za jakiś czas nie dowiemy się, że uczeni, lekarze w laboratoriach doszli do wniosku, że to też jest fajny sposób, kochani. Wraca się do czerwi, do robaków, które oczyszczają rany, prawda? Kto wie, czy nie wrócimy do jeszcze innych sposobów, czyli tak zwanych alternatywnych metod leczenia. Na razie do łask wróciły po prostu pijawki. Także poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. Jakie zastosowanie mają pijawki? Gdzie możemy, w jakich schorzeniach możemy stosować? Przede wszystkim, jeżeli macie Państwo zakrzepowe zapalenie żył, jeżeli macie żylaki, żylaki nóg, również, kochani, hemoroidy, tak, przy tego typu schorzeniach również wskazane jest stosowanie pijawek. I tak jak miałam telefon od pani któregoś dnia w tamtym tygodniu, pytała mnie, bo się wybiera na taki zabieg właśnie, bo ma problemy z żylakami, troszeczkę się bała, więc ja od razu mówię, miła pani, że nie ma czego się bać, to naprawdę jest bezpieczne. Nie ma powodu do obaw, że na przykład może się pani czymś zakazić, nie ma powodu do obaw, że może to pani zaszkodzić, bo właściwie w sumie ja na końcu programu podam przeciwwskazania do stosowania, ale właściwie w sumie nie jest ich tak zbyt dużo. Czyli żylaki, hemoroidy, kochani, nadciśnienie tętnicze, proszę bardzo. Po zawałach serca również jest wskazane. Stany przed- i pozawałowe, o co chodzi? Po prostu jakby się odnawia też krew, bo wiadomo, że jak podłączy się pijawkę do jakiegoś fragmentu ciała, ona wypija nam krew. Potem ta krew, zanim zakrzepnie, to też troszeczkę jej wyleci, prawda? Ale przecież w dawnych czasach puszczano krew przy wielu schorzeniach. Oczywiście puszczano Krew, czy było potrzeba, czy było niepotrzeba. Bo wiadomo, tak jak przy krwiodawstwie, jeżeli pozbywamy się krwi, to potem organizm produkuje świeżą krew i po prostu mamy ją świeżą, mamy ją odnowioną. To też jest wskazane przy różnego rodzaju problemach właśnie z krążeniem, czy z zawałami serca, czy stanami przed, czy pozawałowymi jak najbardziej. Mówi się również, że przy zawałach mięśnia sercowego, przy chorobach niedokrwiennych serca, mało tego, przy migrenach też jest wskazana. Przy chorobach różnego rodzaju neurologicznych, takich, które na przykład Parkinson, Alzheimer jak najbardziej, przy porażeniach nerwów twarzowych, to już jest ciekawe bardzo. Nawet przy porażeniach mózgowych dziecięcych zachęcają lekarze do tego, żeby po prostu to stosować. Stłuczenia, wstrząśnięcia różne, nerwice też. Przy nerwicach też podobno pomaga. Ja tylko mówię to, kochani, czego się dowiedziałam, żeby przybliżyć Państwu temat. Natomiast nigdy ich nie stosowałam. Przy chorobach układu ruchu też wskazane są. Reumatyzm na przykład, czyli przykłada się, wiem, że przykłada się w okolicach kolan, w tych punktach, kolan, łokci, stawów, tam wszędzie, gdzie najbardziej boli, czyli przy reumatyzmie, przy zapaleniach stawów też, z urazami to już mówiłam, nawet przy takich spinaniach i przykurczach mięśni jak najbardziej. Oczywiście, ale jeżeli mamy takie przykurcze mięśni, czyli kurcze, dobrze by było niekoniecznie od razu, kochani, stosować pijawki, tylko na przykład witaminki z grupy B, codziennie jeść na przykład jeden banan. Też powinno, kochani, pomóc. Czyli ja uważam tak, kochani, że jeżeli macie rzeczywiście poważne problemy, jeżeli stosowanie takiego naturalnego żywienia się i dobrego, zdrowego sposobu życia nie pomaga i nie pomagają Wam oczywiście różne wskazania lekarza, to możecie oczywiście zastosować. Podobno przyspieszają również złamania i stłuczenia kości. Przy operacyjnych na przykład, również mówi się, że po takim jakichś zabiegach operacyjnych dobrze by było przyłożyć pijawki. Trzeba by było po prostu zobaczyć, jak to jest. Przy chorobach urologicznych, czyli wszystkie choroby, które są związane na przykład z drogami moczowymi, ze stanami zapalnymi dróg moczowych, kochani, jak najbardziej można stosować. Przy problemach z nerkami, czyli te nadciśnienie, które jest zbyt wysokie w nerkach, prawda? Nerkopochodne.
Przy niewydolności nerek, ale mówi się również, że jeżeli ma się problemy przy impotencji, również pijawki mogą pomóc. Następne jeszcze układ, jaki mamy, na przykład oddechowy, też pomaga przykładanie pijawek, czyli on oskrzela płuca, zapalenia płuc, opłucnej, zapalenia oskrzeli, zapalenia płuc też, kochani, przy astmach różnego rodzaju, w tym astma oskrzelowa, przy różnego rodzaju takich chronicznych, długofalowych nieżytach dróg oddechowych też, zapalenia zatok też, kochani, właściwie wszystko, lek panaceum, choroby ginekologiczne. Teraz zaczęto stosować również przykładanie pijawek przy bezpłodności. No ciekawe. Choroby stomatologiczne też mówią, że można. To czyli tak naprawdę, kochani, ja już od 10 minut wymieniam to wszystko. Patrząc na to, to właściwie prawie w każdej dziedzinie, jeśli chodzi o zdrowie, prawie przy każdych problemach zdrowotnych można zastosować pijawki. Mówi się również, że dobre są przy chorobach oczu, jeżeli mamy z tym problemy, z chorobami oczu. Jeżeli mamy problemy z chorobami uszu, to też jak najbardziej można zastosować pijawki. Przy paradontozie podobno też, przy zapaleniach ślinianek, proszę bardzo, i przy zapaleniach miazgi zębowej. Nie bardzo rozumiem jak, ale być może, że no po prostu tam też są połączenia i nerwowe, i inne. To wszystko wchodzi, widocznie tak to już działa. I przy chorobach dermatologicznych to już jakby ostatni kierunek, ostatnia dziedzina, choroby dermatologiczne, czyli łuszczyca, alergie różnego rodzaju, alergie pokarmowe, alergie związane właśnie z pyleniem i tak dalej, różnego rodzaju alergie, krwiaki podskórne, blizny pooperacyjne, nawet półpasiec. Podobno przystawianie pijawek po prostu pomaga. Co nie znaczy, kochani, że jak ja Wam to podaję, żebyście, jeżeli chcecie zastosować, a cierpicie na podobne schorzenia, to oczywiście najpierw ja zachęcam, żebyście Państwo skonsultowali się z Waszym lekarzem, żebyście szczerze porozmawiali na ten temat, żebyście również też poczytali, kochani, i zorientowali się i przemyśleli to wszystko. Proszę, tak jak każde leczenie alternatywne, trzeba po prostu zobaczyć wszystko za, trzeba zobaczyć również wszystko przeciw i dopiero potem Podjąć decyzję i to jest takie ważne, kochani, pamiętajcie o tym, czyli nie tak, że usłyszałem, usłyszałam, że gdzieś tam są takie i takie alternatywne metody leczenia i ja już biegnę, zapisuję się i już się poddaję. Nie, kochani, trzeba porozmawiać, trzeba zasięgnąć opinii co do waszych schorzeń, bo niby podobne schorzenia, ale mogą być też odrobinę inne, pamiętajcie Państwo o tym. Mogą być również przeciwwskazania. W związku z tym, kochani, najpierw lekarz, poradzenie się, przeprowadzenie wywiadu, a potem ewentualnie właśnie poddanie się takim zabiegom, takim czy innym zabiegom. Wszystko rozsądnie, wszystko po przemyśleniu. Pijawki również świetnie się sprawdzają w kosmetyce, na przykład przy zmarszczkach, przy suchej skórze, ale tu po prostu to już Państwu tego nie polecam, sama bym tego nie zrobiła. Mówi się o maseczkach z krwi pijawek. No ja bym tego nie zrobiła. To robią w gabinetach podobno już i 3-4 zabiegi skutkują. Wtedy jest i mniej zmarszczek, podobno znikają przebarwienia, suchość skóry i tak dalej. Że występuje po 3-4 zabiegach bardzo duża regeneracja, że skóra pięknie się ujędrnia przy celulicie. Po prostu chodzi o to, że przy celulicie może być też zła cyrkulacja krwi. W związku z tym mogą być też zaburzenia odpływu chłonki. No jak najbardziej, oczywiście. I właśnie przykładanie pijawek regeneruje to wszystko, krew szybciej krąży, jest lepsza cyrkulacja, prawda? Świeżej krwi dużo jest, krew się natlenia, w związku z tym, no ja myślę, że to jest takie całkiem rozsądne. Natomiast jeśli bym zastosowała pijawki, jeśli chodzi o właśnie o zmarszczki, o wygładzenie skóry, o regenerację, suchość, to ja bym po prostu przystawiła sobie pijawki, niekoniecznie robiła sobie maseczki z krwi, prawda? No ale to już do Państwa decyzji należy. Każdy jest inny i każdy potrzebuje, kochani, czegoś innego. Czyli to już mamy. Przywracają prawidłowe krążenie krwi, jeśli chodzi o celulit, chłonki i tak dalej. To wszystko usuwają toksyny. No oczywiście przystawimy pijawki. Pijawka ma w ślinie takie rzeczy, które po prostu działają bakteriobójczo, grzybobójczo i tak dalej, usuwają również toksyny. Jest wtedy świeża krew napływa, to się wszystko rozrzedza, to jest bardzo fajne. I mówią, że skuteczność widać już po 5 zabiegach. Wiadomo, że Taki zabieg to nie jednorazowy, tylko należy kilka ich przeprowadzić, oczywiście w gabinecie, czyli 5 zabiegów już pomaga u wielu pacjentów. Natomiast u niektórych jest to jeszcze za mało. To wszystko zależy od człowieka, że nawet trzeba by było zastosować i 10 zabiegów. W każdym razie wtedy jest widoczna poprawa. Ja nie mówię, że to w 100% wszystko się poprawi, ale jest bardzo widoczna poprawa. Zresztą, kochani, nawet przy różnego rodzaju innych zabiegach, prawda, w gabinetach kosmetycznych trzeba poddawać się wielu zabiegom przez długi czas i to też od razu ta poprawa nie jest tak widoczna. Sami o tym Państwo widzicie. Również stosuje się przy różnego rodzaju problemach ze skórą, łuszczycach, egzemach i tak dalej. Uważa się, że właśnie łuszczyce, egzemy i tak dalej, po prostu organizm ma zaburzoną odporność, ma zaburzoną odporność, a jednocześnie ma bardzo dużo toksyn w sobie. W związku z tym właśnie pijawki na to pomagają. Również może być przy tego typu problemach jak egzemy, łuszczyca i tak dalej zła przemiana materii. W związku z tym właśnie stawianie pijawek, przystawianie pijawek przywraca tą dobrą przemianę, prawda? Co jeszcze? Trądzik. Trądzik przy problemach właśnie, kłopotach z trądzikiem, z cerą, oprócz zdrowego żywienia, o którym Państwu już nieraz mówiłam, skuteczne są również pijawki. Dlaczego? Po prostu wiadomo, ja polecam przy trądziku na przykład stosowanie pokrzywy, picie jej w większych ilościach, tak samo jak przy różnego rodzaju alergiach też, co najmniej 2 torebki, prawda, włożyć do szklanki i wypić. Ale przecież stosowanie pijawek również oczyszcza krew. Nasze babcie stosowały pokrzywę, ponieważ wiedziały, że ona po prostu nie tylko witaminizuje nasz organizm, ale również, kochani, oczyszcza krew. I dlatego ja tu też całkiem mądre jest stosowanie tych pijawek, bo po prostu one oczyszczają krew, usuwają te toksyczne produkty przemiany materii jak najbardziej i niszczą te stany bakteryjne, które często są właśnie przyczyną, kochani, trądziku. No tutaj to jak najbardziej, kochani, polecam, zgadzam się z tym. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście Państwo w tym sobie po prostu to zastosowali, jeżeli oczywiście, jeżeli leczenie, długofalowe leczenie, na przykład chodzenie do lekarza, stosowanie różnych maści, nawet i sterydy się stosuje, ja wiem. Ja myślę, że o wiele zdrowsze by było zastosowanie pijawek, przystawienie pijawek niż stosowanie sterydów. Także tu musicie Państwo się po prostu zastanowić. Również stosowanie pijawek pomaga przy pajączkach, przy takich wylewach podskórnych. Często mamy, prawda, czy na twarzy mamy z tym problemy, zwłaszcza panie.
Nie chcą tego mieć, ja rozumiem to, ja też bym nie chciała mieć. W każdym razie to też pomaga stosowanie pijawek. Okazuje się, że może być tak, że przy pajączkach i czy przy jakichś wybroczynach podskórnych po prostu może być zły ten metabolizm, zaburzenia metabolizmu skóry, tak, jak najbardziej. Mogą również być słaba taka konstrukcja, czyli słabe te naczynka nasze krwionośne, jak najbardziej. I stosowanie pijawek po prostu wzmacnia to wszystko i te pajączki są po prostu mniej widoczne, a najważniejsze jest to, tak jak piszą, że nie powstają nowe. Mówi się o tym, że 5 zabiegów już pomaga, skuteczność jest mniej więcej 60, nawet do 80% jest widoczna. Kochani, poprawa. Dobrze, to mniej więcej przybliżyłam temat, natomiast teraz po przerwie, kochani, opowiem Państwu, czy są bolesne te zabiegi, jak się przygotować do tego zabiegu i powiem Państwu, jakie są przeciwwskazania. A jak czasu starczy, to oczywiście zajmiemy się czymś innym. Myślę, że temat zainteresował Państwa, że zastanowicie się, jeżeli macie właśnie takie problemy, bo często zdarza się, że latami coś leczymy, chodzimy do lekarza, faszerujemy się antybiotykami, faszerujemy się lekami, nie pomaga, nie pomaga, nie pomaga. A tu nie musimy się niczym faszerować. Tu jest bezpieczne, to na 100% bezpieczne, niczym się nie zarazimy, kochani. Myślę, że jeżeli nie będzie lekarz miał przeciwwskazań, to po prostu warto przy takich trudnych problemach zdrowotnych, po prostu, że warto to zastosować. Także, kochani, zastanówcie się, ile mam jeszcze czasu. Także za chwileczkę kończę, ale oczywiście nie odchodźcie Państwo. Za chwilę będę znowu z Państwem po króciutkiej przerwie. Także serdecznie, kochani, zapraszam za chwilkę.